Firma Falina zaprasza do obejrzenia prezentacji pokazującej utworzenie kanapy w programie Shark L T V dziewięć. Do modelowania wykorzystamy metodę podziałów Subdivision, która pozwala na swobodne kreowanie kształtów i uzyskanie zadowalającego efektu w bardzo krótkim czasie. Pierwszym krokiem jest utworzenie prostopadłościanu, który określi nam wymiary kanapy. Długość, szerokość i wysokość wpisujemy w pola okna danych. Następnie dodajemy oparcie. Z punktami przyciągania jest to naprawdę proste. Wykonujemy je w trzech kliknięciach. Wymiary wpisujemy u góry ekranu. Teraz dodajemy linie, które będą punktami odniesienia dla dalszej pracy. Wykorzystamy je przy tworzeniu siedziska. Wystarczy utworzyć jedną poduszkę, która posłuży nam jako wzór. Kolejnym krokiem jest dodanie podłokietnika i określamy jego wymiary. Poszczególne elementy są pojedynczymi blokami. Aby poprawić ich wygląd, dodamy kilka pętli mesh. Po dodaniu pętli możemy wydłużyć część modelu, zaznaczając go narzędziem Wybierz głębiej. I wyciągamy ścianę na zadaną odległość. Ukryjemy teraz pozostałe elementy. Praca będzie wtedy bardziej przejrzysta. Następnie używamy funkcji Subdivision aż do uzyskania odpowiednio gładkiego elementu. Dodamy też kilka węzłów.
I wracamy do widoku całego modelu. Następnie użyjemy funkcji lustro. Przytrzymuję kontrol na klawiaturze, żeby utworzyć lustrzaną kopię. Podobne kroki wykonam z siedziskiem. Dodaję kilka węzłów, żeby wygładzić kształt. Następnie używam przekształcenia Subdivision i jeszcze podniosę górną część. Gdy kształt jest gotowy, możemy, trzymając kontrol na klawiaturze, po prostu przeciągnąć kopię. Ostatnim elementem wymagającym modyfikacji jest oparcie kanapy. Dodajemy węzeł, żeby móc przesunąć jego górną część. Do przesunięcia używam narzędzia Gripper. Dzięki temu mam pewność, że poruszam się jedynie wzdłuż wybranej osi. Tak jak przy poprzednich elementach dodajemy jeszcze kilka węzłów i wygładzimy za pomocą funkcji Subdivision.
Możemy dodać jeszcze jeden węzeł na dole i wydłużymy trochę oparcie. Jak widać, modyfikację w Shark L T wprowadza się bardzo łatwo. Jeżeli efekt nie będzie zadowalający, to możemy szybko wprowadzić poprawki. Teraz utworzymy poduszki na oparciu. Najpierw umieścimy odpowiednio płaszczyznę pracy poprzez wskazanie trzech punktów. I tworzymy poduszkę dokładnie tak samo jak tą na siedzisku. Otworzymy jeszcze inspektora i zmienimy teksturę kanapy. W zaawansowanych opcjach możemy wybrać na przykład skórę. Efekt jest widoczny od razu na ekranie.
Następnie z pomocą malarza przenosimy tę teksturę na pozostałe elementy kanapy. To już jest koniec naszej pracy. Jak Państwo widzą, samo zaprojektowanie tego typu elementów jest proste i przyjemne i nie wymaga używania wielu skomplikowanych funkcji. Gotową kanapę możemy zapisać do bazy symboli i podobnie jak inne wcześniej zaprojektowane elementy, można ją szybko przenieść do nowego projektu. Baza symboli znajduje się w zakładce okna Concept Explorer. Gotowe elementy po prostu przeciągamy, trzymając lewym przyciskiem myszy. W rogu możemy umieścić kominek, następnie stoliczek i naszą nową kanapę.
Renderujemy i już możemy podziwiać efekty naszej pracy. W tej prezentacji to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam też Państwa do wykonywania własnych projektów. Wersję testową programu Shark L T można uzyskać od firmy Falina, kontaktując się z nami mailowo lub telefonicznie. Zapraszam.